No to witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj zobaczymy, co możemy zrobić dla kolejnego Brothera. Tym razem mam Brothera tutaj. Tu jest user do wielkiej Minolty. Dzisiaj jest bardzo ambitna praca, ale to dopiero praca po pracy. A zobaczymy co? 500W. Z czym do nas przybyło. Tu jest też od widza drukarka. I zobaczymy, czy mogę jej jakoś pomóc i rozwiązać ten problem. Kartka jest oczywiście. O jej. Czyli już było bardzo dużo zrobienia, słuchajcie. Tu już było bardzo dużo czynności zrobionych. I czyszczenie ultradźwiękami i tak dalej, z tego co mogę tu wyczytać. Przestało drukować w kolorze, kolor czarny tylko pół wiersza, program czyszczący bez zmian. W serwisie w mieście wykonywali następujące prace. Czyszczenie ultradźwiękami przez 24, moczono głowicę w płynie udrażniającym zewnętrznym. Sprawdzono drożność pojemników, tak dalej, tak dalej. Serwis twierdzi, że padła elektronika. Co? Efekt tych prac jest taki, że drukuje w kolorze czarnym, niebieskim, czerwonym. Koloru żółtego brak. Że padła elektronika głowicy, stwierdził serwis. Tak, moi drodzy. Dlaczego się zastanawiam, bo drukarki po naprawach w innych serwisach do mnie trafiają. Mam bardzo dużo z tym pracy czasami, chociaż nie zawsze. Ultradźwiękami i tak dalej, było to wszystko robione. Mam którąś z kolei T500 z podobnymi objawami, że któryś kolor nie idzie. No dobra, no co tam. Nie pozostawimy tej drukarki samej sobie. Sprawdźmy, słuchajcie, sprawdźmy to. Ja to rozkręcę. Ale może by najpierw człowiek zrobił test, tak naprawdę drukuje, a później bym się zabrał za rozkręcanie. Gdzie jest ten mój sławny jest kabel? Wolę, no nie ukrywam, drukarki, które nie były gdzieś na serwisach, bo też nie znam kolejności, które były wykonywane czynności. Ja wiem, że każdy ma intencję dobrą i serwisy wiedzą też, co robią. Nie wszystkie. Natomiast Tu pierwsza sprawa to tuszy nie ma zbyt dużo. Uzupełniono, nic nie uzupełniliśmy. Atrament, wydruk testowy, start. Zobaczmy chociaż, co dzieje się, bo ja nie widzę, żeby ona miała dość długi przelot. Mam też taką jedną na serwisie, muszę klientce poskładać, bo słuchajcie, u mnie od grudnia leży głowica, jak do mnie nie przyszła, z AliExpress tak nie przyszła. Faktycznie racja jest taka, że kolor żółty kiepsko zaczernia. Ale to nie jest uszkodzona elektronika. Nie wiem, czy wy widzicie. Czerwony, niebieski, żółty i czarny. Tu jest problem największy, jest ten gdzieś zator, tak? Czyli krótko mówiąc, gdyby w ogóle nie pluła dysza żółta, nie ma mowy, że cokolwiek by się tu pojawiało. Mam nadzieję, że widzicie, moi drodzy. Ta drukarka nie jest moim zdaniem jakoś mocno zużyta. Także słuchajcie, jeżeli już jest u mnie, muszę coś zrobić, bo klient mi zaufał i wysłał drukarkę do mnie. Też muszę pamiętać, że muszę do środy też złożyć jedną drukarkę właśnie DCP T500, która u mnie już długo stoi. Miałem głowicę wymieniać, ale powiem wam szczerze, że z AliExpress ostatnio jest, nie wiem co jest, ale ja w ogóle elektroniki nie dostaję, jest jakieś fatum, nie dostaję nic. Irytuje mnie to i jak mam już trzeci raz zamawiać i płacić, to po prostu mi się nie chce tego robić, nie? No chodź. Tu schodzisz, to i tutaj zejdzie. I puścisz, tak? Zaczep puścił, puścił. Zobaczmy, no. Była moczona w ultradźwiękach. To są słowa napisane od widza. No to zobaczmy, czy tak, bo ultradźwięki, no jednak częstotliwość tych ultradźwięków jest dość mocna i powinno zdecydowanie to pomóc. No ale różnie jest, słuchajcie. Dzisiejsza forma typowo vlogowa, nie wiem co z tego będzie. Czy nam się to uda naprawić, ale czas trzeba swój zainwestować. No, wypuść się tak. O, taka sama klapka jak chyba Patrykowi wysyłałem ostatnio do jego drukarki. Patryku, taka sama? <laughs> Napisz w komentarzu. Prawdopodobnie tak. Dobra.
A dzisiaj mówię wam, że mam taki trochę słaby kondycyjnie dzień. A to z uwagi na to, że też jest poniedziałek, a muszę jeszcze naprawdę dobremu mojemu klientowi maszynę postawić drukującą. Tak na dobrą sprawę nie jest to moja kompetencja, żeby tam to robić. Dlaczego, że maszyna była wstawiana przez autoryzowany serwis. Zaufałem im, że to zrobią dobrze, no tak zrobili, że muszę świecić oczami klientowi pomóc, no bo zaufał mi, to muszę mu pomóc. Ale powinien to zrobić autoryzowany serwis na gwarancji, a nie żebym ja jeździł i po nich jeszcze robotę. I to mi wybiło cały dzień. Cały dzień myślę tylko o tym, już nawet uzgodniłem, że pomimo tego, że już będą to późniejsze godziny, pracowników już nie będzie, to jadę tam i nie wyjdę, póki tej maszyny nie postawię na nogi. Nie wiem, ile mi to zajmie, ale spać nie będę mógł, póki oni nie będą drukować, bo przecież tak nie można. Tak nie można, moi drodzy. Jak się już, kurde, coś robi, to powinno się zrobić to dokładnie. Albo jak się już bierze pieniądze. No dalej, no co? Już dzisiaj mnie nikt nie słucha. Jak już ktoś bierze pieniądze za sprzęt i to nie tani, bo to parę ładnych tysięcy kosztowało, to powinno to działać. No to puszczasz. Dzisiaj się w ogóle już widzę, że pracę opuszczam. Dobra, jest. Ok. No i pokaż no nam się. Pampers jest dość już obficie napity. Drukarka nie wygląda źle, słuchajcie. Ona wygląda wręcz fantastycznie, powiedziałbym nawet. Pusty wężyk z kolorem czarniawym. Tak, pusty jest. Żółty też pozostawia wiele do życzenia. Co ja zrobię? W tym przypadku zrobimy rzecz taką. Odkręcę zasilanie. Jest tutaj. Nasze zasilanie jest. Można by było pokusić się do tego, żeby jednak przepłukać go płynem i zobaczyć, czy serwis wszystkie te czynności zrobił poprawnie. Ja swoim skromnym okiem serwisanta, powiem wam szczerze, nie widzę, zaznaczam, nie widzę, żeby była demontowana ta głowica. Ja nie widzę. Trochę ich już rozebrałem i widzę, w którym momencie mogłaby być ta głowica demontowana. Natomiast tutaj nie za bardzo mi to wygląda na demontaż, no ale dobra, było napisane, więc mogło być zrobione.
Tu byśmy musieli to spiąć. Tak jak na operacji. Idziemy po nasze słynne narzędzie. Ale gdzie ono jest? Szukam. Dobra, to ja się spinam i idę szukać narzędzi. No dobra, moi drodzy, mam. Nasuńmy to tutaj. Zobaczymy, co się będzie działo. Trochę czuję pod palcami płynu, bo tu nie ma takiej szczelności, jaką bym chciał uzyskać. Ale tak, wyskoczyło. Ale zobaczcie, zobaczcie na to. Tutaj ta niedrożność jest na pewno. Ale czy ona jest na pewno taka niedrożność, jak była opisana? Ja jeszcze przytrzymam. Nie ma jakiegoś większego oporu, żeby ten płyn wchodził. On dość fajnie sobie penetruje. Choć fakt, że nie ma takiej obfitego lania na ten ręcznik. Dobra, ja to pozostawię. Więcej nie będę już lał. Zrobię trochę inaczej. Zmontuję to wszystko do kupy, wyczyszczę i sprawdzę, jaki będzie efekt. Ok. Nic się tu nie wydarzyło złego. Posiedźmy. No niby teoretycznie nic się nie wydarzyło. Wypijmy to. Niech się to panie wysączy. Płyn stąd, niech nie chlapie. Dobra. Teoretycznie jest ok. I tak jak cały czas się trzymam tego, że ja nie widzę, naprawdę, moi drodzy, żeby była demontowana tutaj głowica. Tutaj tak jakby nigdy nie było nic rozkręcone. No nie wiem. Naprawdę nie wiem. Ja nie widzę. Ja nie widzę tu w ogóle czynności serwisowych w tej drukarce. I na pewno elektronika głowicy nie jest uszkodzona, bo by nie odpowiadała wcale. No to jest takie moje zdanie. Potwierdzone tym, że zrobiłem tych urządzeń już setki i nadal je robię. Nie wiem, czy to składać do kupy. Może niekoniecznie. Postaram się tylko to złożyć i zobaczymy, jaki będzie test. Jaki będzie efekt. Proszę, skaner. Skaner jest tutaj. Jedna strona, druga. Ok, otwórz się na chwilę, żebyś nie przeszkadzał.
Dobra. To myślę, że nam wystarczy do stestowania tego urządzenia i zobaczenia, czy efekt będzie lepszy niż to, co mieliśmy przed momentem. A mówię, że myślałem, że będzie gorzej, jeżeli chodzi o ten wydruk, a okazało się, że jest lepszy niż podejrzewałem. No dalej, wpinaj się. To niech sobie już wejdzie tutaj, żeby nam nie kolidowało, zamknij się. Ok. Dobra, pokrywa zamknięta, otwarta, papier jest. Taki był efekt. No nie ma jakiejś tragedii, słuchajcie. No nie ma, naprawdę nie ma. Bo tusze i tak będę musiał uzupełnić klientowi, bo jednak jest trochę, mówiąc, ich za mało. Same bloki, jeżeli chodzi o czarny, poza tym, że jest tu trochę braków, nie ma, nie jest źle. Atrament zróbmy wydruk testowy. Nie wiem, czy mogę wam jakoś lepiej pokazać, że jednak ten rewir żółtego koloru ma tak mniej niż 1/3 dysz, ale są, zobaczcie. A zobaczcie teraz, moi drodzy. Zobaczcie. Czy widzicie? Czy to jest przepalona głowica, przepalona wherever, coever? Chyba nie. Niewiele zrobiłem. Myjka prawdopodobnie by zabiła tą głowicę, niż cokolwiek zrobiła. Także no, informacja dla mojego widza, który jak cytuję, no takie pismo dostałem, także no widz taką informację dostał. Drukarka była w serwisie i pracę, czyli czyszczenie ultradźwiękami przez 24 godziny moczono głowicę w płynie udrażniającym zewnętrznym. Sprawdzono drożność przewodów od pojemników z tuszem do głowicy. Efekt tych prac jest taki, że drukuje w kolorze czarnym, niebieskim, czerwonym, koloru żółtego brak. To było, jak przyszła do nas, to jest tylko i wyłącznie to, co zrobiłem z wami w parę minut. Nie zajęło mi to dużo. Oczywiście ja się jeszcze bardziej tym zajmę. Ja bym chciał, żeby był czarny lepszy, ale zrobię dokładnie to samo, co widzieliście. Jakoś ok, nie, nie, nie. Niech sobie przetłoczy atrament. Czyszczenie niech zrobi sobie everything. Ok. No i słuchajcie, moi drodzy, na jaki z tego morał. Ja powiedziałem wam, że ja nie widziałem, żeby ta drukarka była otwierana. I przede wszystkim demontowana głowica, to widać. Te czynności by było widać, nie było tam nic rozkręcone. Takie jest moje zdanie. Także To jest nieprawda. <laughs> Słuchajcie, dziękuję za atencję, biorę się dalej, bo zaraz muszę jechać z tym wielkim piecem ogromnym i montować go do maszyny. Dziękuję, miłego tego dnia. Dzięki, cześć. Podeślijcie coś dalej. To nie jest prawdą to, co jest napisane. Dziękuję, cześć, cześć.